Nie popełnij tego błędu. Nie daj się oszukać.
Każdy telefon od obcej osoby w sprawie zagrożonych pieniędzy w banku powinien wzbudzić naszą czujność. 30 tysięcy złotych stracił mieszkaniec powiatu łomżyńskiego, który uwierzył, że z jego konta ktoś chce wypłacić pieniądze. Poinformował go o tym telefonicznie fałszywy konsultant bankowy.
Zadzwonił do mnie ktoś, kto się podał za przedstawiciela banku. Potem byłem przełączany z działu do działu kilkakrotnie i rozmawiałem może z dwoma, może z trzema osobami. Na pewno jedna dziewczyna miała jakiś taki akcent ukraiński, rosyjski, coś takiego. Zadzwonili w takiej sprawie, że ktoś chciał zrobić jakiś tam pakiet przelewów z mojego konta na inne i czy ja te przelewy potwierdzam. W ogóle to wiedzieli, jaki mam rodzaj telefonu, bo powiedzieli, że ktoś to robił z iPhone'a gdzieś tam w Gdańsku. No a ja stamtąd nie pochodzę i nie mam też iPhone'a. Powiedzieli, że pan ma telefon na Androidzie. No i tak powoli zaczęli mnie urabiać. Wszystko wyglądało bardzo tak profesjonalnie. W tle było słychać inne osoby, tak jakby też rozmawiały z klientami banku, przełączali mnie między przedstawicielem a przedstawicielem. No i się pytali ogólnie, czy autoryzuję tam te przelewy. No i że oni sądzą, że to jest jakaś próba mnie oszukania. No od razu myślałem, że coś jest nie tak. No ale mimo to dałem się zrobić w konia.
Pan miał zabezpieczyć swoje pieniądze? Dobrze rozumiem?
Tak, dokładnie, tak. Bo żeby te pieniądze nie poszły na te przelewy, które rzekomo ktoś tam ustawił na moim koncie. To miałem zrobić jakąś tam paczkę przelewów. No i całe szczęście dojechałem do banku, tylko jeden przelew ode mnie wyszedł.
Na ile?
Na 30 tysięcy. Wszędzie głośno jest bardzo o tym, więc tak się spodziewałem, że może być taka lipa, ale wiedzieli, że mam założone 3 subkonta, wiedzieli mniej więcej, ile mam pieniędzy na tych kontach, wiedzieli, jaki mam rodzaj telefonu. I to wszystko naraz naprawdę wyglądało dobrze. Ja w międzyczasie z tym telefonem jechałem cały czas do banku. Się ze dwa razy rozłączyłem, ale oni tam automatycznie widocznie mieli jakieś tam połączenie, że co tylko się rozłączałem, to się ze mną łączyli. W tym momencie twierdzili, że kiedy z nimi rozmawiam, to moja kasa jest bezpieczna. Dojechałem do mego banku, no i tam już weszłem z telefonem. Pan w banku tam rozpoczął rozmowę, razem żeśmy rozmawiali na głośno mówiącym. Sprawdziliśmy jego dane, on tam sam nawet się nie rozłączył, dalej z nami kontynuował rozmowę po prostu.
A on wiedział już, że jest pan z kimś?
Tak, oczywiście, wiedział, że jesteśmy w banku, że rozmawiamy z kimś tam w banku i tam absolutnie nic się nie wystraszył. Twardo tam mówił, jak się nazywa, z którego oddziału jest banku, co i jak. Także pełen profesjonalizm, naprawdę. Wszystko wiedzieli, wszędzie wiedzieli, co i jak. Nie zdążyliśmy zablokować tego mego przelewu i tylko zdążyliśmy sprawdzić w banku, że dosłownie 2 minuty po przelewie została wbrana gotówka, więc nawet się nie zdało tego zablokować.
Czy oni wysłali panu numer konta, na jaki pan miał wysłać?
Tak, podyktowali.
I jakieś imię i nazwisko do tego dokładali?
Nie, to wszystko miało być na moje dane oczywiście.
Czy to miało być tak zwane bezpieczne konto?
Tak, dokładnie, coś w tym stylu. Na chłodno to myślę, że skoro Jestem w miarę obyty ze wszystkim i się dałem tak zmanipulować i tak zrobić w konia, to co mogą zrobić jakieś tam starsze osoby, czy ludzie, którzy powiedzmy nie wiedzą o czymś takim. Druga sprawa, że nie straciłem całych środków i dobrze, że nie poszło to dalej, bo zdążyłem do banku jednak wpaść, także no się cieszę, że tylko tyle, z drugiej strony aż tyle, bo na te pieniądze to trzeba trochę pracować. To jest po prostu jakaś mafia. Oni byli tak przygotowani, to nie była jedna osoba, to musiała być kilka dobrze zorganizowanych osób, poczynając od tych, którzy ze mną rozmawiali, się przyłączali między sobą, te wszystkie tam szumy w tle, do tego czas, w którym wyjęli pieniądze z bankomatu. Podejrzewam, że rozmawiałem też tam na policji, że bankomat był bez kamer.
Słyszał pan wcześniej o takich oszustwach?
Oczywiście, że słyszałem, dlatego tak jakoś tam do tego podchodziłem, ale potrafili naprawdę to profesjonalnie rozegrać, dlatego się dałem nabrać po prostu.
Jak pan myśli dzisiaj z perspektywy czasu, gdzie popełnił pan największy błąd?
Zawierzyłem im po prostu. Mimo tego, że pojechałem do tego banku, powinienem się rozłączyć od razu i nie kontynuować rozmowy, tylko że to jest taki zabieg psychologiczny, gdzie ktoś, bojąc się utraty tych wszystkich środków, jednak kombinuje tak, że to nie oni próbują oszukać. I tak to wyszło. Wiem, że nawet potrafił się podszyć pod jakiś inny numer telefonu, także bardzo ciężko, bardzo. Nie wiem sam, czy moje dane, bo coś może kupowałem gdzieś w internecie, czy coś. Nie wiem w ogóle skąd mieli takie informacje, bo mieli wszystkie informacje, żeby to nie wyglądało tak profesjonalnie, że mieli numery moich kont, wiedzieli ile mam kont, jaki telefon. To bym się nie dał pewnie zrobić, ale to było tak zrobione, wszystko skonstruowane, że naprawdę ciężko było nie uwierzyć w to wszystko.
Nie popełnij tego błędu, nie daj się oszukać. Jeżeli dzwoni do ciebie obca osoba i informuje, że pieniądze w banku są zagrożone, rozłącz się i sprawdź to osobiście w placówce bankowej. Tylko tak uchronisz swoje oszczędności. Rzecznik podlaskich policjantów, podinspektor Tomasz Krupa.
Niestety, pieniędzy do dziś nie udało się odzyskać. Kolejne historie mieszkańców województwa podlaskiego, którzy padli ofiarą oszustów w każdy czwartek o 15:20 tylko w Polskim Radiu Białystok, a w dłuższej wersji w poniedziałki po 23:00 na stronie radiobiałystok.pl i na naszym kanale YouTube. Aby być na bieżąco, subskrybuj nasz kanał i udostępnij dalej tę historię. Niech inni nie dadzą się oszukać.
Nie popełnij tego błędu. Nie daj się oszukać. Kampania społeczna Polskiego Radia Białystok oraz Podlaskiej Policji.